Cześć! Mamy tutaj do policzenia całkę z funkcji wymiernej 2x dzielone przez 1 plus x do czwartej potęgi. I wiecie, że jeśli mamy taką sytuację, że w liczniku jest pochodna mianownika, no to stosujemy sobie całkowanie przez podstawienie i potem nam się fajnie to skraca. No tutaj nie mamy takiej sytuacji, no ale możemy sobie to stworzyć, bo zobaczcie, jeśli będziemy sobie podstawiać nową zmienną pod x kwadrat, no to wtedy pochodna będzie równa 2x. Więc tak zróbmy, czyli x kwadrat to będzie nasza nowa zmienna t. Teraz wyliczamy pochodne obu stron, czyli różniczkujemy obustronnie jedną stronę po x, czyli x kwadrat to będzie 2x pochodna po dx i lewa strona to będzie dt, bo pochodna z t to 1. No i teraz wyliczamy sobie dx po to, żeby wstawić potem do naszej całki, czyli mamy dt dzielone przez 2x. Wracamy do całki i podstawiamy. 2x zostaje tak jak było. Teraz na dole wpisujemy 1 dodać t do kwadratu, tak? Bo t to x kwadrat. I teraz za dx wstawiamy to, co wcześniej wyliczyliśmy tutaj, czyli dt dzielone przez 2x. No więc teraz możemy sobie fajnie skrócić właśnie tak jak mówiłam, 2x i 2x i przepisujemy. Teraz mamy 1 przez 1 plus t do kwadratu po dt. I teraz spójrzcie sobie, na górze mamy taki wzór i możemy go sobie wykorzystać, żeby podać wynik od razu, tak? Czyli mamy tutaj zamiast a kwadrat mamy 1, zamiast x kwadrat mamy t kwadrat, to inna literka, wszystko jedno. Więc tak, przed tym arkusem tangensem, który będzie w wyniku 1 przez a, no, czyli 1 przez 1 nie piszemy. Czyli mamy arcus tangens i naszym argumentem arkusa tangensa będzie x dzielone przez a, czyli t dzielone przez 1, czyli t, czyli mamy arcus tangens t i plus stała c. No i teraz na koniec jeszcze musimy oczywiście wrócić do naszej zmiennej x, więc mamy arcus tangens, zamiast t wpisujemy x kwadrat i plus c. I to jest nasza całka.